Siemano, z tej strony M S. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak rzucać smoki na mapie de cache. Nie jest to podstawowa mapa w Counter Strike'u, aczkolwiek jest bardzo często grana. Także przejdźmy do głównego tematu odcinka. Smoki, flesze. Także pierwszy smoke rzucany jest z respa tutaj na ten hangarek. Jest to smoke obowiązkowy praktycznie, ponieważ głównym czynnikiem do wygrania rundy jest zajęcie tutaj środka, a nie da się zająć środka bez zasmokowania tutaj tego hangaru. Także smoke wygląda mniej więcej tak. Stajemy gdzieś tutaj przy tej, przy końcu tego niebieskiego kontenera. Mniej więcej tak na wprost tego tutaj jakby krzyża i namierzamy celownikiem tutaj pod sam daszek. I biegnąc tutaj wyrzucamy smoka w momencie, aż nasz celownik będzie mniej więcej na lekko nad tym skrzyżowaniem się tych dwóch linii. Także ja pokażę, jak to teraz wygląda. Staję tutaj naprzeciwko oczywiście. Namierzam troszkę pod. Przygotowuję smoka, biegnę, biegnę, biegnę i w tym momencie go rzucam, wyskakując oczywiście. Smoke wybucha mniej więcej tutaj. Także zawodnik stamtąd musi zrotować, ponieważ nic nie będzie widział. Kolejnym smokiem jest smoke z tego samego miejsca, ale wybucha mniej więcej tutaj. Wygląda on tak. Stajemy tak samo naprzeciwko tego. Namierzamy też pod dachem, aczkolwiek idziemy w lewo, w prawo, przepraszam. Mniej więcej na środek tej białej tutaj ściany. Tak samo pod daszek. I biegnąc wyrzucamy smoka tak mniej więcej troszkę pod tą linią. To teraz pokażę, jak to wygląda. Tak stajemy sobie tak jak wcześniej. Przesuwamy w lewo na środek. Tutaj teraz biegnąc wrzucamy tutaj smoka. Smoke odbije się w tym miejscu, wybuchnie tu, zasmokuje nam. Tutaj będziemy mogli sobie przebiec. I zawodnik oczywiście tutaj na tej szpuli nie będzie nic widział. Także smoke świetny. Kolejne smoki są to smoki na bombsite A. Pierwszym przydatnym smokiem jest smoke z tego miejsca. Ustawiamy się w tym miejscu mniej więcej tak, aby nasz celownik zrównał się tutaj z tą linią. Odwracamy się, namierzamy na tą linię tutaj. Tą pierwszą od tego rogu po lewo, taką długą. Idziemy celownikiem do góry, aż nasz smoke spotka się o tutaj z tą linią, w tym miejscu. Zobaczcie mniej więcej, jak to wygląda. Tak, spotkał się w tym miejscu. Widzicie? Jeszcze raz.
Spotkał się. Także stoimy i po prostu rzucamy smoke'a. Smoke mniej więcej odbije się w tym miejscu. Wybuchnie tu. Także zawodnik z ogrodzenia nic nie widzi. Zawodnik stąd tak samo oczywiście nic nie widzi. Możemy biec po hangarze. Kolejnym przydatnym smoke'iem jest smoke tutaj na resp C T, tam na snajpera. Smoke jest bardzo prosty, żadnej filozofii w nim nie ma. Stajemy tutaj tak, aby po prostu nas w ogóle nie widzieli. Namierzamy mniej więcej od tej środkowej części troszkę w prawo. Biegnąc wyrzucamy po prostu smoke'a. Tak smoke wybuchnie w tym miejscu. Zakrywa nam oczywiście tutaj środek, to znaczy zawodnika stąd, zawodnika oczywiście stamtąd. Aczkolwiek stąd nas widzą i oczywiście z góry też. Na górę nie ma niestety smoke'a, ale na, na widlak jest smoke. Mniej więcej wygląda tak, że stajemy, tutaj się równamy tak jakby z tą krawędzią. Namierzamy tutaj, biegnąc wyrzucamy smoke'a. Tak smoke wybuchnie w tym miejscu. Także ten zawodnik tutaj z widlaka oczywiście nie będzie nic widział. Kolejnym przydatnym smoke'iem jest smoke to jest drzwi. Jest to smoke na Taza. Taz zawsze, zawsze go prawie rzuca. Podchodzimy tutaj do samej krawędzi, tutaj do tego samego rogu. Namierzamy mniej więcej w tym miejscu i wypuszczamy smoke'a prawym klawiszem myszy. Tak, on wybuchnie w tamtym miejscu. Spytacie się, po co on tutaj jest. O Jezu, teraz nic nie widzę. On jest po to, aby zasłonić tutaj temu zawodnikowi. No ale go, ja go nie używam, ponieważ używam tego smoke'a, który wybucha tutaj i zasłania nam tutaj wszystko. Kolejnym przydatnym smoke'iem od strony Terro jest smoke na bombsite B. Wygląda on mniej więcej tak. Tutaj szybę sobie najlepiej zbić. Smoke'a rzucamy, namierzamy sobie smoke'iem na samą górę tego okna. Mniej więcej tak, mniej więcej przy tej linii, dokładnie mniej więcej, o, w tym miejscu. Po prostu rzucamy smoke'a. Smoke odbije się tu od daszku, tutaj. I zasmokuje nam tamtego zawodnika, aczkolwiek on może być tutaj. Niestety ciężko jest rzucić smoke'a tak, aby on zakrył tutaj cały bombsite. No ale cóż, mówi się trudno. Kolejnym smoke'iem jest smoke na zawodnika, który stoi tutaj.
Wrzuca się go z tego samego miejsca. Namierza się mniej więcej na środek odległości od tej linii do tej. Mniej więcej w tym miejscu i idziemy do góry aż do tej linii. Wtedy po prostu rzucamy smoka. Smoke, on sobie tak tutaj wybuchnie, tak? No i ten zawodnik nic nie widzi. Żeby coś zrobić, musi się wychylić. <clears throat> Jest łatwym łupem. Kolejny prosty smoke, aczkolwiek bardzo przydatny, <clears throat> przepraszam, i obowiązkowy. Jest to smoke na tam na zawodnika kryjącego od respa. Smoke wygląda mniej więcej tak. Po prostu biegnąc tutaj na bombsite, namierzamy mniej więcej tutaj na te skrzyżowanie się tych linii i po prostu rzucamy smoke'a. Tak smoke odbije się i wybuchnie mniej więcej w tym miejscu. Także tamten zawodnik nic nie będzie widział, a jeśli jeszcze będzie tutaj smoke, jak widzicie, te smoki się połączą oczywiście ze sobą. No i jeśli tu będzie zawodnik, to ja w tej chwili nawet nie wiem, gdzie jestem w tej teraz. O, wyszedłem tutaj. Także dobry, bardzo dobre smoki. I ostatni chyba najlepszy smoke, jaki widziałem na tej mapie. Jest to smoke na, tutaj na górę. Aczkolwiek ten smoke jest trochę ryzykowny. Musimy mieć pewność, że tam nie ma żadnego zawodnika, ani tutaj nie ma żadnego zawodnika. Ponieważ smoke wygląda mniej więcej tak, że trzeba się no, w miarę blisko zbliżyć tutaj do tej ściany. I na wysokości, tu mamy pierwszą, tu drugą, tu trzecią, na wysokości trzeciej poziomej linii wysuwamy celownik troszeczkę w lewo, ale naprawdę malutko. I po prostu rzucamy smoke'a, na kucaka oczywiście. Smoke odbije się tu i wybuchnie w tym miejscu. Także jeśli będziemy mieli tutaj, tutaj rzucę teraz wszystkie smoki. Także jeśli będziemy mieli mniej więcej tak zasmokowany bombsite, to myślę, że większego problemu nie będzie tutaj z wejściem na niego. To jedyne zagrożenie jest stąd, ale to oczywiście jeden zawodnik z naszych biegnie sobie tędy. I może automatycznie patrzeć też tamtą miejscówkę, my też sobie wbiegamy i nie ma żadnego problemu. Flash, a jeszcze smoki od strony C T. To tak naprawdę jest tylko jeden taki w miarę przydatny smoke. Aczkolwiek on jest naprawdę banalny. Jest to smoke, który perfekcyjnie po prostu kryje tam garaż. Wygląda to mniej więcej tak, stajemy sobie gdzieś tu przy tym samochodzie i idziemy w lewo, aż lewa, lewa strona tego białego takiego jakby kartonu zrówna się z tym czerwonym, z prawą stroną tej czerwonej takiej tutaj takiego prostokąta, tak?
Mniej więcej w takim miejscu i namierzamy tutaj na samą górę tego sierpa. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę oczywiście. Nie wiem, czemu tutaj są takie symbole, no ale cóż poradzić. Po prostu rzucamy smoke'a. Smoke mniej więcej odbije się tu i wyląduje w tym miejscu. Tak, tu chodzi tylko o to, żeby perfekcyjnie zakrył nam garaż. Co oczywiście czyni. Flesze. Fleszy nie ma tutaj jakiś super. Z respa najlepiej się rzuca po prostu takiego flesza. Albo jeszcze lepszego takiego. No, przepraszam, smoka rzuciłem, no ale takiego flesza. Przydatne są flesze stąd. Mniej więcej takie. No tak naprawdę więcej fleszy nie ma, są tylko takie po prostu zwykłe, proste flesze. Które nie wiem, w stylu takim. Coś takiego. I jeszcze jest tutaj taki bardzo fajny skanik. Ja sobie może wezmę broń jakąś. E, e, skanik mniej więcej z tego miejsca, jeśli zawodnik z C T zraszuje nam środek, więcej stanie sobie przeważnie gdzieś tutaj. Można go oczywiście tutaj łatwo zeskanować. Tutaj, tutaj. Tutaj wszędzie te skany przechodzą, tak, jak widzicie. No także w tym poradniku to by było mniej więcej na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to możecie zasubskrybować, zalajkować, udostępnić, pokazać znajomym, poćwiczyć. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply.